Witam, wichu1993, to jest pierwszy odcinek z Hardcora Crash Landing, który jest dostępny na Feed the Beastie. To nie jest nowa seria, to jest tylko taka seria, która będzie prowadzona razem z sezonem piątym. To nie jest sezon szósty, to jest po prostu seria poboczna sezonu piątego na hardkorze. Jest to Crash Landing Hardcore Mode, jak tu widzicie, i po prostu będzie no ciężko, mam nadzieję, bo to jest mapa questowa, dostępna, jeszcze raz powiem, na Feed the Beastie. Jeżeli ktoś chce, to może zagrać. I właśnie aktualnie zostało to teraz zaczynam. W sensie nigdy nie włączałem tego, tylko sprawdzałem, czy działa. No i teraz tak. HQM Quest. Dostałem książkę, która jest naszymi zadaniami. Tylko czekajcie, bo jest na hardkorze wszystko, czyli jedna śmierć i koniec tej serii pobocznej. Mam nadzieję, że przeżyję jak najdłużej. Musimy, jak widzicie, w lewym dolnym rogu uważać na wodę, bo trzeba będzie pić dużo. Tak samo wezmę tu wszystko już. Tu też. Więc trzeba będzie. Mamy broń, to dobrze. I teraz tak. Tutaj mamy questy. Questy otwieramy i tutaj mamy po kolei questy, które możemy robić, musimy robić. Czyli mamy teraz tutaj pierwszy quest, który jeszcze <laughs> ogarniam, jest bardzo prosty. Za to dostanę wodę, co jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. I on polega na tym, żebym zebrał dwa fluid transposery, które są tutaj. Więc pam, pam. Quest gotowy. Claim reward. Widzicie, dostałem reward. O, ten camel pack. Jej! Dostałem rewarda i teraz będę mógł, że tak powiem, no mam wodę, mogę pić. A. Więc widzicie, w lewym dolnym rogu jest też temperatura ciała, znaczy temperatura ogólna, nie ciała, co ja gadam, chyba, nawet nie wiem. No ale jak wiecie, jak będzie za gorąco, to będzie źle. Nie wiem, czy żeby się schłodzić, to wystarczy wejść do wody. Ale chodzi ogólnie, fabuła tego jest taka, że się rozbiliśmy statkiem, tutaj wycieka nam paliwo, Prometeum, chyba jakoś tak. No i ogólnie, no, co tu dużo mówić. Temperatura mi rośnie, co mnie bardzo niepokoi. Nawet się pocę, czy co? Lol, pocę się.
Nawet nie wiem, czy się po co dokładnie. Nie, nie zakładaj. Nie wiem, czy warto ten... What? Camel pack. Camel pack. Jak go napełnić? Jak go napełnić? No ale muszę bardzo uważać na tą wodę. W sensie, żeby ogarnąć i żeby się to za szybko nie skończyło. Crafting station, ok. Jakie mamy drugie zadanie? Make sure you plant something in the dirt. Aha, mam coś posadzić. O, ale to trudne musi być. Dostanę dirtu. Ale what? Mam wodę. Ale co? Przecież tu nic nie ma. Tu jest tylko dust. Jak ja mam cokolwiek posadzić, skoro nawet nie mam czego posadzić? What the fuck? To obejrzyjmy to. Czy tu nic nie ma? Czy tu na pewno nic nie ma? To jest silnik, zgaduję. Z którego wycieka paliwo. Czekaj, ja nie mam żadnych sadzonek. Żarcie mam. Ja pierdzielę. Temperatura moja wskakuje wyżej. <laughs> Zaraz zginę i będzie koniec. <laughs> What the fuck? Dobra, może inne zadanie. Przecież ja nie mam ten... Desperate Salt. Aha, duże koncentracja, bla bla bla. Mam sól. W tym dircie jest sól. Dobra, mamy z Ex Nihilo właśnie. Naszą... No, do siewania. Więc od tego zaczniemy. Mamy już trochę rzeczy. Gunpowder, pure stone, ok, spoko. To musi być bardzo, bardzo, bardzo trudne. Zresztą ja za chwilę znowu będę padał. Okej. Mamy bone meala. Dobra, mamy sól. Dobra. To jest jak ja mam to...
Nie, przecież. O. The Very Basic. Który to był quest? The Very Basic. To jest Desperate Times. The Very Basic to był ten. Czyli mamy już to, jeszcze tylko jeden dust, ok. Potrzebuję jeden dust. Ups. Dostałem dirta. Nice. U, niedobrze. Heatstroke. Nie wiem, czy czapka by mi się przydała. Może. Jak ja temu mam zapobiec? Nie wychodzić na słońce, czy do wody wleść? Ale woda nie za bardzo działa. Na to. Niedobrze, za chwilę umrę. Kurde, jak ja mam napełnić ten camel pack wodą? Już wiem. Boże, jaki jestem idiota. Chyba tak. A może i nie? Dobra, możliwe, że nie. Zaraz umrę i będzie koniec. To mamy, wodę mamy. Teraz tak. Saplings, the sapling, water. You must use the QDS to hand in the task. Make sure you do not use RS, use saplings. Sapling, the saplings. Wow. Ja nie wiem, jak obniżać temperaturę i to jest właśnie lipa. Kurde. Wejdę do wody. Powinno się obniżyć, ale nie obniża się. Lera.
Jak piję, to się obniża, ale szybko <laughs> wzrasta. Chodzi na pewno to o to. Czekaj, dajcie chwilę. Dobra, przeczytałem, jak tutaj ten camel pack napełnić, więc piszę, że 4 po prostu, albo tak po prostu można i już. Więc i to będzie automatycznie mnie, no. Jak widzicie, pomaga. I przeżyje i nie będzie na pierwszym odcinku końca. To wszystko to pocenie się dodaje właśnie EnviroMine, to jest właśnie takie uuu. I teraz muszę jak najszybciej zacząć robić rzeczy. Nie wiem, jak to dokładnie to działa. Bo to jest questing, ale bound. No i co z tego, że jest bound? Napełnijmy jeszcze. Muszę bardzo pilnować tego, a za chwilę mi się skończy woda. Jezu. Już rozumiem, o co chodzi. Dobra. Więc ja to podniosę. I musimy to położyć obok transpozera, żeby to zrobić do działania. I w tym transpozer będzie napełniał to wodą w tym wypadku. O, ciemno się robi, jak fajnie. Wodą. Wodą, no tak. No tak, wodą. Tu nie ma wody, prawie. <laughs> Czekajcie, czekajcie. Że jak chcę zrobić, żeby tego nie zmarnować? Nawet nie wiem, czy nieskończone źródełko działa. If you and whether if you drop sapling, the liquid transport will get a little of water. Sapling w tym, dobra. Ale ja nie mam saplinga. Chyba. To są saplingi. The very basic został zrobiony. To ja nie wiem, co muszę kliknąć, żeby... A! Jeszcze Rotten Flesha potrzebuję. Dobra. To musimy zrobić teraz chyba. Nie, tego nie możemy zrobić. Data tablet 30 metrów away. Moby. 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 Mamy spluwę zawsze. What the fuck? Hardcore. Hardcore. Musiał to zamknąć, wiem.
What the fuck? What? Skąd się wziął z tyłu? To jest dziura? Nie. Jeszcze więcej. Dirt! O! Dirt mnie uratuje. Dobra. O nie, tu się skończyło nam coś. Ja pierdzielę. Masakra. Potrzebuję wody. Wody. Dużo. O, mam blaze'a. Dużo bum bum. A ja potrzebuję wody. Do wody, the easy route. Dust. Potrzebuję dusta i dostanę saplingi. Aaaa! Jakie to... Nie chcę sobie ułatwiać życia. Dobra, a co tu mamy jeszcze? The hard route. Aha. O, jaki fajny creeperek. O kurwa! A! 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 <laughs> Nie. Ach, teraz by się tak bardzo przydało włączyć sobie tutaj, o, peaceful, peaceful, please, peaceful, peace. No nie da się peacefula. O Jezu. Czekam na ten dzień i nie wiem. Ja już zrobiłem teraz tego questa z tym i teraz mój plan jest taki, że po prostu pójdę, bo ogólnie chyba to nie powinno się hardcorem grać, bo tu można, piszę, że można umierać, więc ja pójdę przez the easy road, ale nie będę nic wyłączał, żadnych special mobsów.
Więc zdobędę sobie to i potem nie wiem, co zrobimy dalej. Tutaj widzimy jeszcze Tinker's Construct. A tutaj mamy to saplingi się zrobi i to by było dobrze Dirty Water Bottle zrobić jak najszybciej. No. Fuck, ale wybuchają. Mam nadzieję, że będę musiał jak najszybciej fortyfikację zrobić, zanim się to rozpocznie. A to znaczy się, no... Powinienem już zrobić fortyfikację na start. Więc nie, myślę, żeby usunąć świat jeszcze raz. Ale nie damy radę. Najgorzej... What the fuck? Ja rozumiem, że zombiaki idą się kąpać do tego paliwa palącego się, ale... Bez przesady. Shit. Shit. O Jezu. Miecz by mi się przydał, <laughs> nawet nie mam jak go zrobić. Au. O, robi się dzień. Normalnie super. Super! Ekstra. Wow, zombiaczku. Dawajcie dzień, dawajcie dzień, dalej, dalej, dalej. Dalej, dalej, dawajcie dzień. Czerwony creeper. Jak miło. Jeszcze nie jest bezpiecznie. A ja muszę jak najszybciej wybiec. Pozbierać dust i zrobić z dusta fortyfikację. Jak najszybciej. Ja pierdzielę. Jeszcze go nie zabiję. Dawaj, padaj, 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 padaj. No, giń. What the fuck? Co się dzieje z kamerą? Wody.
O nie, jestem głodny. Jak najszybciej żarcie potrzebne jest. Jezu, żarcie nie ma już. Jeszcze pająki! No bez jaj, będę was bił tym kluczem. O, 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 o. Jeszcze jestem ranny! Ale nie zginę, nie bójcie się. Dam radę. Dobra, jak najszybciej, jak najszybciej. Zbieramy dust. Good. To było... Manual submit, claim reward. Oh. No using. Jestem głodny. No. Teraz tak. Mamy to. Jestem głodny, jestem tutaj, mamy prądu trochę, spoko. Mamy shell, konstruktor, nie wiem, po co mi się to przyda. A, żeby nie zginąć na hardkorze, no tak. To będzie bardzo przydatna sprawa. Teraz tak. Mamy troszeczkę wody, troszeczkę tego i tamtego. Mam nadzieję, że nie zniszczę źródełka. Dobra. Mamy tutaj salt water bottle. To jest zło totalne. Salt water. Boję się tego pić, bo to będzie złe. Chyba. Muszę to jakoś oczyścić. Czy coś. Salt, water, bottle i sand. Salt. A salt, smelting na sól. A, okej. Okay. Szkoda tego. Będę musiał to wypić, żeby opróżnić. Well fit, a jak miło. Teraz tak. Może napełnię to tu, tym? Raczej się nie da. Nie, nie da się. Przeczytajmy, co my tu potrzebujemy teraz. Dobra, już wiem. Musimy posadzić drzewo. I musi ono urosnąć. O, takie fajne, duże. Jeszcze urosło mi? Super.
Dobra, zróbmy z tego drzewa już coś na sam początek. Saplingi no szły do tego. Tylko czekaj, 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 czekaj. Muszę zrobić... Nie, czekaj. O! Tak. I tak, dobra. Sikierka. What the fuck? Poważnie? <laughs> Dobra. Rozumiem. Tak się bawimy. Po co się? Da się jakoś oczyścić tą wodę. To by było świetne. Ups. Zrobimy to tak. Tak. I tak. Ale ta woda nie zadziała. Musi być czysta jak łza. Tą czystą wodę zdobędziemy z saplingów. 100. No poważnie. Dobra, może musi starczyć. Bo ja potrzebuję jak najszybciej czystej wody. Ciekawe, co się stanie, jak wypiję słoną. Ta, trochę mi daje to dehydracja. Dawaj, dawaj. Że tak musiało mi takie wielkie drzewo urosnąć. Ja potrzebuję saplingów. Ja tak bardzo potrzebuję saplingów. Niech będzie mniejsze to drzewo. No, takie może być.
Dawaj, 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 dawaj. Szybciej. Saplingi spadają. Zanim wszystkie spadną, to trochę minie. Ja pierdzielę. Ten poziom trudności. Salt water. Bardzo kiepsko jest. Salt water. Ta woda słona mnie zabija. Ale muszę opróżnić te butelki. Dobra, opróżniłem butelki. Butelka zwykła. Fresh water. Gdzie jest to? Tu jest. Dobra, to mnie trochę uratuje. Mam nadzieję taką. Bo za chwilę umrę. 3, 2, 1, 0. Jest. Jest i tak dupa. Saplingi! Ratujcie mnie. Saplingi. O tak, wierzę w was, saplingi. Uratujecie mnie? Na pewno. Saplingi! Ratujcie mnie, proszę. Tak bardzo proszę. Jeżeli mi się poszczęści, to mnie saplingi uratują. Jeżeli nie, to umrę. Niedobrze. Jeszcze za mało wody. Potrzebuję chyba 1000. Oh shit. Oh shit.
Robi się noc. Chyba umarłem. <laughs> Chyba na pewno umarłem. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. <coughs> To było szybkie. Naprawdę. Lol. To było szybkie. Ale ten poziom trudności jest naprawdę potężny, więc ja na pewno spróbuję drugi raz. Bądźcie tego pewni. Tylko że tym razem przygotuję się i jakoś to będzie. No, tak więc komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Pa, pa!